Prawo, przepisy, uprawnienia, co mi wolno, a czego normy prawne mi zabraniają. Jakie istotne ustawy ostatnio weszły w życie? Dlaczego niektóre zagadnienia emocjonują nie tylko prawników, ale i społeczeństwo? Nazywam się Łukasz Latosiński i jestem radcą prawnym, a w audycjach Prawa Łukasza spróbuję odpowiedzieć na te i inne pytania. Kochani, witajcie po dłuższej nieobecności. Od tego odcinka zaprzestajemy nagrywania filmików i przechodzimy na audycje, tudzież podcasty z informacji, które od Was otrzymaliśmy, że większość z Was słucha głównie tego, co mam do powiedzenia, a to, co jest nagrane, ma mniejsze znaczenie. Postanowiliśmy realizować te nagrania w taki sposób. Pierwsze zagadnienie, którym chciałbym się zająć po wznowieniu, czyli najbardziej aktualne, to zagadnienie dotyczące wyborów na prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, które mają się odbyć w maju tego roku i wątpliwości z tym związanych w kontekście koronawirusa, stanu epidemicznego i ograniczeń z tym związanych. Przede wszystkim pytanie, które przez cały czas jest stawiane, to to, czy te wybory w ogóle powinny się odbyć. Podnosi się argumenty, że powinien rząd albo prezydent wprowadzić stan wyjątkowy, stan nadzwyczajny w postaci albo stanu wyjątkowego właśnie, albo stanu klęski żywiołowej. Czy są do tego przesłanki, czy tak naprawdę to, co się dzieje, pozwala na wprowadzenie stanu nadzwyczajnego? Sięgnijmy do Konstytucji. Artykuł dwieście dwadzieścia osiem określa rodzaje stanów nadzwyczajnych i w ustępie pierwszym tego przepisu możemy przeczytać, że w sytuacjach szczególnych zagrożeń, jeżeli zwykłe środki konstytucyjne są niewystarczające, może zostać wprowadzony odpowiedni stan nadzwyczajny. I tutaj wymienione stan wojenny, stan wyjątkowy lub stan klęski żywiołowej. Przejrzyjmy się, jak jest zbudowany ten przepis. W sytuacjach szczególnych zagrożeń nie ulega wątpliwości, że to, co w tej chwili się dzieje, czyli epidemia koronawirusa, jest szczególnym zagrożeniem. Nigdy wcześniej nie spotykaliśmy się w Polsce ze stanem tak szerokiej epidemii. Nie było tak duże zagrożenie zarażenia się, zakażenia, a także śmierci ze względu na koronawirusa. Ale także, co za tym idzie, nie było takiego niebezpieczeństwa zastoju całego systemu opieki zdrowotnej, gdyż w tej chwili wszyscy lekarze, którzy mogą być skierowani do pomocy w zakresie koronawirusa, zostali tam skierowani, a poza tym pozostaje niebezpieczeństwo, że w przypadku zakażenia się niektórych lekarzy może dojść do paraliżu całej służby zdrowia, dlatego że będzie trzeba zamknąć szpitale ze względu na kwarantannę.
Dalszy, dalsza część przepisu. Jeżeli zwykłe środki konstytucyjne są niewystarczające. Przez zwykłe środki konstytucyjne należy rozumieć normalne przepisy ustrojowe państwa. To znaczy, jeżeli wszystko, co jest określone w konstytucji i w ustawach, to są te środki konstytucyjne, środki dotyczące obsługi w cudzysłowie państwa i obywateli, są wystarczające. W tym momencie nie ma przesłanki do wprowadzenia, do wprowadzenia stanu nadzwyczajnego. Mamy jednak sytuację zdecydowanie inną. Mamy zamknięte szkoły i uczelnie, mamy nauczanie zdalne, mamy ograniczenia w przemieszczaniu się na terenie kraju, a także zakaz zgromadzeń powyżej, już w tej chwili powyżej pięciu osób. Należy w takim razie uznać, że zwykłe środki konstytucyjne rzeczywiście są niewystarczające i rząd musiał wprowadzić dodatkowe ograniczenia. I teraz wątpliwość, która pojawia się w mediach, to to, czy działania rządu są przeprowadzone odpowiednio i zgodnie z prawem. Są przeprowadzone zgodnie z prawem. To, to jest fakt. Rząd używa środków przewidzianych w ustawie dotyczącej chorób zakaźnych i na podstawie tamtych przepisów wprowadza pewne ograniczenia. I tu to, z czym ja mam pewien problem, to zagadnienie wprowadzające się do tego, że to, co robi rząd na podstawie tamtej ustawy, powinien moim zdaniem przeprowadzić na gruncie ustawy o stana, stanie klęski żywiołowej z prostej przyczyny. Ustawa, która określa stan klęski żywiołowej, mówi, kiedy taki stan klęski żywiołowej może zostać wprowadzony. Znajduje się to właściwie już w definicjach, bo przesłanką wprowadzenia jest stan klęski żywiołowej dla zapobieżenia skutkom katastrof naturalnych. Przez stan klęski żywiołowej, to jest artykuł trzeci, rozumie się katastrofę naturalną, której skutki zagrażają życiu lub zdrowiu dużej liczby osób. A zatem przesłankę wprowadzenia stanu klęski żywiołowej mamy spełnioną. Mamy katastrofę naturalną w postaci wirusa, który szerzy się w kraju i skutkiem tego jest zagrożenie życia lub zdrowia dużej liczby osób. Rząd nie ma wątpliwości, że takie zagrożenie jest, dlatego zam- zamknął szkoły, zamknął uczelnie wyższe, zabronił tak naprawdę obywatelom swobodnego przemieszczania się za wyjątkiem chodzenia do pracy i e, najpilniejszych potrzeb. Dlatego należało moim zdaniem i należy nadal zastosować przepisy określone w ustawie o stanie klęski żywiołowej. Rząd, wprowadzając specustawę dotyczącą koronawirusa, nadał sobie uprawnienia, które już de facto miał, tylko wymagałoby to wprowadzenia stanu nadzwyczajnego stanu klęski żywiołowej. Dlaczego rząd tego nie robi? Z bardzo prostej przyczyny.
Rozdział jedenasty Konstytucji, mówiąc o stanach nadzwyczajnych, określa w artykule dwieście dwadzieścia osiem ustęp siedem, że podczas stanu nadzwyczajnego, a także w ciągu dziewięćdziesięciu dni po jego zakończeniu nie mogą się odbyć wybory prezydenckie. Innymi słowy, jeżeli rząd wprowadziłby w tej chwili stan klęski żywiołowej na okres miesiąca, to w ciągu najbliższych stu dwudziestu dni nie mogą się odbyć wybory prezydenckie. Jak wynika z prostej matematyki, sto dwadzieścia dni to będzie okres dłuższy niż ten, który pozostał do terminu wyborów prezydenckich w maju. Z prostej matematyki znowu wynika, że wybory mogłyby się realnie odbyć w wakacje, czyli najprawdopodobniej zostałyby przeniesione na wrzesień ze względu na większą frekwencję i brak wyjazdów urlopowych. Rząd, nie wprowadzając stanu klęski żywiołowej, moim zdaniem narusza przepisy o stanach nadzwyczajnych określone w Konstytucji, narusza ustawę o stanie klęski żywiołowej i naraża się na z jednej strony odpowiedzialność konstytucyjną, odpowiedzialność z deliktów konstytucyjnych, ale także naraża ewentualnego prezydenta, który miałby być wybrany w wyborach majowych, na pozbawienie go realnej legitymacji władzy. Jeżeli bowiem w tej chwili nie może się odbywać kampania wyborcza w pełnym zakresie, to znaczy kandydaci nie mogą jej prowadzić w dowolny sposób, w jaki by chcieli. Oczywiście mogą ją prowadzić w internecie, mogą ją prowadzić w radio, w telewizji, ale nie mogą się spotykać z wyborcami. A zatem jest to bardzo drastyczne ograniczenie kampanii wyborczej w Polsce, szczególnie że kampania zawsze sprowadza się w dużej mierze do spotkań z wyborcami. Skoro zatem kandydaci nie mogą spotykać się z wyborcami, nie mogą prowadzić kampanii wyborczej, to także wybór ewentualnego kandydata na prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej byłby dotknięty co najmniej wadą w postaci braku możliwości obywateli zapoznania się z programem tego kandydata. Działanie rządu jest zakrojone ze względów politycznych na zwycięstwo obecnego prezydenta, dlatego że zasługi rządu w zakresie zwalczania epidemii koronawirusa także siłą rzeczy przekładają się na zasługi prezydenta Rzeczypospolitej, mimo że on nie ma większego przełożenia na działania rządu, pomimo tego, że występuje na konferencjach prasowych, zwołuje Radę Gabinetową, bierze udział w posiedzeniach Rady Bezpieczeństwa Narodowego. Oczywiście tak, ale realnego wpływu na to, na decyzję rządu prezydent nie ma, bo konstytucja nie daje takich prerogatyw prezydentowi w tym zakresie.
Jeżeli wybory miałyby się odbyć za cztery, pięć, sześć miesięcy, będziemy już po stanie epidemii, będziemy mieli zastój gospodarczy, będziemy mieli bardzo dużą liczbę osób na bezrobociu, bo firmy będą musiały zwalniać pracowników. Rząd nie poradzi sobie albo może sobie nie poradzić z krachem gospodarczym i to z kolei odbije się negatywnie na wizerunku obecnego prezydenta. Dlatego z politycznego wyrachowania opłaca się przeprowadzić wybory teraz w maju, aby wygrał je obecny kandydat partii rządzącej. Pytanie kolejne, które za tym stoi, to czy udałoby się zebrać wystarczającą ilość członków komisji? Jak wysoka byłaby frekwencja? W jaki sposób doprowadzić do tego, aby zgromadzenia, które rząd określił na właściwie dwie osoby, bo tyle osób może przemieszczać się po ulicy razem, w jaki sposób to przełożyłoby się na sam moment głosowania, stanie w kolejkach do lokali wyborczych, liczebność komisji i osób głosujących w danym pomieszczeniu. Moim zdaniem jest to nierealne, aby doprowadzić do sytuacji, w której te wybory można by zgodnie z prawem legalnie przeprowadzić, a także aby mandat, który uzyska prezydent, był mandatem ważnym w świetle prawa wyborczego. Mam nadzieję, że rząd opamięta się i jak najszybciej wprowadzi stan klęski żywiołowej. Nie mówię o stanie wyjątkowym, który może wprowadzić prezydent. Tutaj przesłanek na ten moment jeszcze nie ma. Stan klęski żywiołowej byłby wystarczający. Różnica jest taka, że stan klęski żywiołowej jest wprowadzony przez Radę Ministrów, a stan wyjątkowy wprowadza prezydent. Zobaczymy, jak sytuacja będzie się rozwijać. Miejmy nadzieję, że epidemia szybko się skończy, a państwo wróci do działania w sposób normalny, zwyczajny. Niemniej w tej chwili powinno się wprowadzić, moim zdaniem, stan klęski żywiołowej. Dziękuję za waszą uwagę. Życzę wam serdecznie zdrowia i do usłyszenia w kolejnej audycji.